Hej, cześć, siemano wam wszystkim z tej strony Ciecik, a oto kolejny odcinek z gry Mad Max. Wyjeżdżamy z kryjówki Chumbucketa, Chama, zwał jak zwał, i lecimy rozprawić się z ludźmi z Krotusa, którzy prawdopodobnie mają części do naszego samochodu. Dobra, X, Y, X, Y. Super, szybko żeś się chłopie zapakował.
See those metal monsters? Scrotus War Boys put 'em up to mark their turf.
No widzę te...
Bring 'em down for good.
Ramming could damage our front, but it should work.
Super. Taranowa... Użyj taranowania magnum, żeby zniszczyć straszaki, zmniejszyć zagrożenie w rejonie, tak?
Madam, go!
Super, że zagrożenie obniżone. O, bardzo szybko się obniżyło. Wow, o półtorej aż. Dobra, co my tu mamy? Przytrzymaj złom, dziękuję. trzynaście punktów złomu, super.
I'm going. Wait here.
Pięknie, co dalej? Mm, blum, blum, blum. Mm. Mogę to... O, właśnie, super. Tu są zaś, tu jest zaś kolejny straszak, tu muszę jechać naokoło. Czyli sobie muszę się obrócić, tam jest kolejny straszak, super. Czemu to nazywają straszakami? Nie wiem, przecież to nawet straszne nie jest. Chyba że to, nie wiem, jest pokazane, że to jest granica terytorium danego, nie wiem, gościa.
Better use the harpoon for this.
A, czy na takim czymś to mogę harpuna użyć? Czy tam są wywieszone zwłoki? Tak, tam są zwłoki wywieszone. Dobra, już wiemy, dlaczego to straszak. Bąk. I tył.
Rejoice!
Super. Zagrożenie obniżone ponownie. Dobra, przeładuj tego harpuna, lecimy po kolejny straszak. Zniszcz straszaki. No dobra, zniszczę te straszaki. Mm, nie. Ups, chyba resory poszły. I trzeba byłoby chyba naprawić. Dobra, tutaj.
Another vulgar monument to the car defilers. Tear it down!
Kolejna wulgarna rzeźba motoryzacji. Zniszczmy ją. O kurde, no niezła rzeźba motoryzacji. To nie mogę teraz już tego... Co, harpunem jedynie? O kurde, no ciekawe, ciekawe ozdoby, nie ma co. Wyciągnij pojazdem, dobra.
Praise the numinous!
Super.
Ah, the land is clear of scarecrows. Scrotus camp laid before us at our mercy.
Jest dane na naszą łaskę, hopie, ja bym...
No, we scout it out.
Nie sądziłbym.
Oh, yes, yes, to see if they've nasty surprises in wait for the righteous.
Dobra, tam widzę... Tam widzę, że jest kolejny... Kolejny złom?
No czy ja tu nie spadnę? Nie, spaść raczej nie spadnę. Co to za niemilcy zaś tutaj są? Gdzie ja mam se iść? Chłop, ja nigdzie nie idę. A rzuć się na mnie. Dziękuję, blok. Ała, w żebra. Super ogłuszenie. Auć, low kick. Low kick. O, nie low king. Uderzenie przy ścianie, ale mu kurde normalnie facjatę naprostował. Dobra. Hmm, czy któryś tu z nich miał cokolwiek do zlutowania? Nie, do zlutowania nie było tu nic. Ale tu już jest. Zbieramy złom. jeden na dwa. Dobra, drugi kaj będzie pewnie w tym kąt. No proszę bardzo, w kąt. No ciekawy kibel. Ja widzę, że panowie tutaj chyba z kimś rozmawiają. Spoko, być albo nie być. Ja na sraczu. Ulala. Moglibyście sobie chociaż dziurę zrobić. Dobra, mniejsza o to. Jakiś punkt mi się pokazał. Dobra, ała, przewrotka na skałach. Musiało boleć. Hmm. Wejść do pojazdu. No to się nie rozpadnie. W D czterdzieści zastosujcie na tą karoserię, na pewno zejdzie. Auć. Ała. No ciekawe, amortyzatory to musi mieć, skoro nie wyjebało ci max kręgosłupa.
What's the purpose of these camps?
Oil! The crew, pumped from the very ground and sent in convoys to be refined and guzzlined in Gastown.
Dobra, chumbucket. To ja tutaj, że tak powiem, wychodzę, a ty naprawiaj. Dziękuję. Okej. Czy coś tu jest? Ktoś tu jest? Obozy zero na jeden. Obóz wydobywczy. Strzępek historii zero jeden, insygnia zero na trzy, złom zero na dziesięć. Okej. Spoko. Punkt obserwacyjny. Co mamy w punkcie obserwacyjnym?
Let's see.
Dobra, przybliż.
Gates defended.
Brama jest chroniona.
Sniper out front.
Snajper obozowy.
War crier.
I wrzaskun.
That's all.
Było. <clears throat> Przedpole obozów. Przedpole obozu są często strzeżone, strzeżone różnymi środkami. Kiedy zbliżysz się do obozu, jego obrona zostanie zaalarmowana. Jeżeli wskaźnik zaalarmowania zapewni się obrona obozu, przygotuje się do walki, przeciw stanie się o wiele bardziej niebezpieczny.
What, what'd you spy, Saint?
Okej.
Camp is light defenses. I'll deal with them before entering.
A czy ja coś tu znajdę?
<laughs> Yes, <laughs> yes, yes, nothing our sweet magnum opus cannot handle.
A tu jest obóz wydobywczy Nurt. A, jedna czaszka, czy tak naprawdę tyle co nic. Złom zero na dziesięć, insygnia zero. Dobra. To trzeba tam jechać teraz. Powiedziałbym, że pojechałbym na skrót, ale chyba nie bardzo. Zlikwiduj snajpera. Kurna czym? Jak ja snajperki nawet nie mam. A, tu jest zjazd, spoko. A, nawet minimapa mi pokazuje. Idiota ze mnie. No cóż, na skróty. Hm. Jak ja mam tego snajpera zlikwidować?
Oh, they've spotted us now and preparing for battle.
This gotta be
Kulopluj, serio? Zajeb... O, ciul mnie rozwalił prawie. Zajebiście. Jak ja mam... Jak ja mam tego snajpera zaś zlikwidować? Tak czy siak muszę stanąć. Zajebiście. No już zginąłem.
It's clear. Now the gate. The tank is feeding the flamethrower.
Dobra.
We'll rip it off!
Unieszkodliw rury.
Harpoon awaiting your command!
Super.
And we win again!
Przedpola zlikwidowane. Super. Czyli możemy wjechać na pełnej bulwie teraz? Chociażbym wolał się tak naprawdę napić. Znaczy uleczyć się. Już? Super. Nie mam już nic apteczki. Oj, oj, harpun ci się wbił w brzuszek. A też mi przykro. Nie, nie jest mi przykro. Słaba konstrukcja brama. No i super. Tu już raczej samochodem nie podjedziemy.
Keep an eye on the car.
Pilnuj samochodu, super. O, super, jeszcze ten. Sześć się rozpoczęła. Kiedy zbliży się do wrzaskuna, zostaną zaalarmowane. Spoko.
Gotta shut him up.
We come to you!
Super. No super.
Now stop making that racket.
Zaraz przestań robić raban. I czym mam go zlikwidować? Dupą? A. <laughs> Zrobił barabuch. No cóż, trudno.
That black humpback is gone. They left nothing.
O, zero na... O, super. I warto tu się porozglądać za złomem. O, strzępki historii. Obróć. Tłumacz. Max, tęsknimy za tobą, wracaj szybko. Co?
Will I... Will I ever come back?
Ciekawe. Okej.
Gotta get to that pump and destroy it.
Niszcz pompę paliwa. No dobra, chociaż nie niszczmy tej pompy paliwa, tylko niech nam zostanie.
Storm's rising.
Chodzi burza. Super, że nadchodzi burza. Od ciulu. Od mały. No i po sprawie. Fajnie byłoby się, nie wiem, jakoś na nawodnić, napoić. No zwał jak zwał. O zajebiście. Jeszcze burza piaskowa. To mi było potrzebne, żeby aktualnie burza piaskowa wiała mi w oczy. Insygnia Skrotusa. Nie wszystkie insygnia wybiera opcjonalny cel obozu. No spoko. O, manierka. Chociaż jak tak burza piaskowa jest, to bardziej zamiast wody będzie chyba piasek. Albo błoto, jedno z dwóch. Super, więc można byłoby się chyba uleczyć, co? No nie przejmuj, nie przejmuję się tym, że aktualnie burza piaskowa wieje mi prosto w twarz. Po co się tym przejmować? Po co? Proszę, złom. Hmm. trzy na dziesięć, nieźle. Hmm, tu coś znajdę, tu coś znajdę, tu nic nie znajdę, tu nic nie znajdę. Jeszcze za insygniami trzeba się rozejrzeć, w razie czego.
Serio ten obóz był tak słabo chroniony? Coś mi się wierzyć zbytnio nie chce. O no, tutaj już trochę przesada, bo mogłoby tu nie wiać. No nic, mamy iść tak naprawdę na dół, na górę, a pójdziemy pierw na dół. Zobaczymy, co tu jest ciekawego. Zeskocz. Super, przynajmniej tutaj nie wieje ta burza. O, w miarę można coś tu zobaczyć.
Him again.
Pompa paliwa chyba raczej będzie u góry niż na dole. No nie wiem, czy powinienem tędy iść. Coś czuję, że to chyba będzie jako... Hmm, bardziej jako końcowy... Hmm, końcowy ten... Końcowy... No. Końcowa ścieżka obozu, więc może wró- wrócę na główną ścieżkę. Byłem. Tu byłem. Okej, tu do góry. To mnie przestało wiać. Coś tu jest, coś tu jest, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Ej, chwila, mam przecież ja, ja tamtędy byłem, wróciłem. O, proszę bardzo. Amunicja, przeładuj. No, proszę bardzo, czyli jednak warto było tu przyjść. Super. Wyżej już raczej chyba nigdzie nie wejdę. Więc złomu zawsze się na początku wszystko przyda, nie? O, super, żech zrobił. Zmarnowałem nabój. Zeskocz. Dziękuję bardzo, że zeskoczyłeś. Po co ja używam drabiny? Dobra, którędy teraz? Coś czuję, że chyba tędy. No. Super. Um. No i pięknie. No coś czuję, że chyba tu już dalej nigdzie nie przejdę. Dobra. No, przynajmniej wiadomo, opcjonalna ścieżka. No i dodatkowe zasoby przydadzą się. Choćby do ulepszenia pojazdu. Mhm. Skoro nie tu, to tu.
Go.
What do you want?
Time is built to this, wanderer. Your path, however crooked, has led you straight to here. Our work, yours and mine, must soon commence. Come find me when your spirit is ready.
Coś ty zatragasz jakiś. Okej, dobra, nieważne. No proszę. Furia. Podczas walki wręcz Max będzie gromadził furię. Furię. Po osiągnięciu odpowiedniego poziomu furii Max wejdzie w tryb furii. Super. Który zwiększy siłę jego wszystkich ciosów. Max, Max korzysta z trybu furii przez ograniczony czas albo do momentu pokonania wszystkich wrogów. Odblokowano furię. Super.
You know what Scrotus does to gas thieves?
Oż ty mędusie jeden. Ja ci nie chcę mówić, ale praktycznie ci kręgosłup złamałem, nie? O, super.
Get the Necro Boys over!
Mniej niż pięćdziesiąt sekund, nieźle.
Destroy the pump.
Cztery poziomy wyżej, wow.
Make it so that there's no reason for them to come back.
Nieźle. Zanim ja pójdę i zniszczę tą pompę paliwa, to bym musiał pierw wszystko przeczesać. Dziękuję bardzo. Dziękuję, że mi go pozwalasz. Super. Hopla. siedem na dziesięć. Jeszcze w sumie jedna insygnia i trzy sztuki złomu tak naprawdę do znalezienia. Gdzie ja to teraz tu znajdę? Czy ja to w ogóle gdzieś tu znajdę? Dobra, tu już jest droga powrotna, o proszę bardzo. To czy jeszcze dwie sztuki? O, widzę, że tam też coś jest, więc warto będzie tam podejść. No pytanie, to będzie chyba coś związane chyba z fabułą, tak mi się wydaje.
Fuel storage.
Mhm.
One keg will do the trick.
Jeden kanister wystarczy, ale zanim ja zniszczę ten jed-, tę pompę, to ja bym chciał naprawdę jeszcze tą jedną insygnię znaleźć, co wątpię, że mi się uda. I jeszcze co? Dwie sztuki złomu, które... Część mi... O, proszę bardzo.
Nie jest nawiązanie do filmu, ale insygnie są takie same jak we filmie. Super. Pięknie, piękne nienawiązanie do filmu. Nie wcale. Dobra. dziewięć na dziesięć. Brakuje mi jeszcze tak naprawdę jednego, ale czy ja go tu gdzieś znajdę? A nie. Nie myślałem. Chyba gdzieś jeden mogłem pominąć po drodze. Dobra, no nic, zobaczymy, czy gdzieś tam w dole będzie. Eee, kanister. <clears throat> Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Przytrzymaj, podnieś, dziękuję bardzo. No i uciekamy. Bum. Zniszcz pompy, super. W dziewięćdziesięciu dwóch procentach. Obóz ogarnięty. Ukończ główne zadania dla obozu pierwszego. Zagrożenie wyeliminowane w stu procentach.
The one from the tunnels. I need to find him.
Super. Wróć do Magnum Opus. Dobra, zerowe zagrożenie tu jest. Super. To super, super, że spadł. Do góry. Hmm, trzymaj. I żeś się tak zatrzymał, no nieźle. O, tu jest jakieś wejście chyba. O, proszę bardzo, tu ostatni złom. O. W stu procentach, super. Wróć do Magnum Opus.
Now to begin my work.
<clears throat> No spoko.
There's something needs doing before we turn back.
But, but we've got all we need. Why stall our work on the magnum opus?
It's not for you to understand.
I see. You have your secret reasons. <laughs> Yeah, I'll follow you, because I think fate favors old chum. And
Ty nas potrzebujesz? Co ty masz rozdwojenie jaźni jak Gollum? Dobra, wracamy. Gdzie teraz? Spotkaj się z tajemniczym mieszkańcem pustkowi.
if you have to wander solo, please take this flare.
Dobra.
And when you need old chum, point skywards and fire.
Spoko.
Stay with the car. I do this alone.
Oh, never mind old chum bucket chum.
Jak ja mam pistolet? Pistolet, pistolet sygnałowy, dobra.
Never mind. Never mind the old Blackfinger and his sacred quest.
Stary sini kogrzeb. Jego święta misja. Prywatna krucjata, nieźle. Okej.
Gościu też jest jakiś nawiedzony.
Ah, there you are. Shifter of sands, letter of blood, remnants of a ruined past. You say you seek the plains of silence, but do you not wander them right now?
Kurde, kolejny jakiś nawiedzony gościu.
The remains of your life, a perpetual flight, an escape from all that is human, until one day the plains of silence end and you begin.
Ty masz czaszki ptaków uwięzione w tej dziwnej, wielkiej torbie?
You've a purpose in this life, my friend, although you fear to dream it. But pain will come, much more pain, before this purpose to you is made manifest.
You know nothing of me.
Look behind you at dune after dune of drifting, half-forgotten terrors.
Czemu ty masz takie dziwne, śmieszne gogle?
You flee them always, these past phantoms, and the madness that crawls inside.
Aha, żeby ci piasek nie latał w oczy, spoko.
You've come to Griffa for a reason, deep inside. Twisted around horrors from which you run, lies your strength. Griffa can help. Help you venture down to where you daren't go yourself.
Czy ty możesz mi po prostu dać już rozdysponowanie punktów doświadczenia?
And lay bare your true promise.
Dziękuję. Aha, super. Żetony grifty. Grify. O, nie grifty, tylko grify. Intuicja pozwala Maxowi dłużej używać broni białej, zanim ulegnie ona zniszczeniu. O, ciekawe. Metabolizm osób. Użyj żetonu, by zwiększyć poziom legendy Maxa o jeden. Dawaj, dziękuję. Znajduję więcej wody, znajduję więcej złomu. Dostrojenie. Szybciej we furię. Większą ilość amunicji. I wytrwałość. Super. Zatwierdź. Dziękuję bardzo. Już mogę wstać? Nie chcę, nie, nie chcę wiedzieć, co on ci zrobił. Tak, tak naprawdę, wiesz? Nie chcę wiedzieć. Aha, super. Wróć do Magnum Opus. No dobra, no to wracamy. Czy ja tutaj... Nie, tu, mnie, tu nie mogę.
Can't call. Gotta get to him.
Gryfa może pomóc Maxowi rozwinąć zdolności w zamian za żetony grify. Zdobywaj je kończąc wyzwania. No spoko.
Spotters.
O, super, szperacze.
That's trouble.
O, będą kłopoty i to wielkie.
O, super. Jeszcze gościu mi zniknął, nieźle.
Where's the car? Oh, he hasn't.
Przywołaj Chama korzystając z pistoletu sygnałowego. No dobra. Dobra, w każdym bądź razie ja tutaj kończę, bo mi się <laughs> tak naprawdę będzie
Any trouble?
I saw bad guys, huh?
dziecko budzić. Także dzięki bardzo za uwagę.
Making I wanted to steal her away from us.
No i do usłyszenia. Hej!